Reakcja Karolaka powala na kolana. Tak się zachował na odejście Agi i Marcina z T Z G. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz pożegnali się z Tańcem z Gwiazdami. Werdykt zaskoczył wielu. A jak na te wieści zareagował Tomasz Karolak? Tomasz Karolak w Tańcu z Gwiazdami. Tomasz Karolak to jeden z najbardziej rozpoznawalnych polskich aktorów, znany zarówno z ról komediowych, jak i dramatycznych. Zyskał popularność dzięki występom w serialach takich jak Kryminalni, trzydzieści dziewięć i pół czy Rodzinka kropka p l. Jego charyzma i poczucie humoru sprawiły, że stał się jednym z ulubieńców publiczności. Poza aktorstwem Karolak realizuje się również jako muzyk, jest liderem zespołu Pączki w Tłuszczu, a także założycielem i dyrektorem Teatru Imka w Warszawie. W swojej karierze wielokrotnie łączył sztukę z rozrywką, nie bojąc się wyzwań i nowych form ekspresji. W siedemnastej edycji programu Taniec z Gwiazdami Tomasz Karolak postanowił zaprezentować się z zupełnie innej strony. Choć nigdy nie ukrywał, że taniec nie jest jego mocną stroną, z charakterystycznym dystansem i humorem podszedł do treningów i występów na żywo. Widzowie doceniają jego autentyczność i zaangażowanie, mimo że nie zawsze zdobywa najwyższe noty od jurorów. Ćwierćfinał w Tańcu z Gwiazdami. W minioną niedzielę dwudziestego szóstego października miały miejsce eliminacje do ćwierćfinału. Najmniej głosów od widzów otrzymały dwie pary, Barbara Bursztynowicz i Michał Kasin oraz Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz. Ostatecznie to Agnieszka i Marcin odpadli z Tańca z Gwiazdami w siódmym odcinku jubileuszowej edycji. Ostatecznie o eliminacji przesądziło głosowanie widzów. Emocji nie brakowało także po ogłoszeniu werdyktu, bowiem Kaczorowska zwróciła się do publiczności. Jestem z nas dumna, przetrwaliśmy. Możemy schować się wreszcie przed całym tym hejtem, którego doświadczaliśmy i który bardzo bolał. Ludzie, bądźcie dla siebie dobrzy, życzliwi. Mówcie dobrze o innych, a nie źle, zwłaszcza że nie macie o nas zielonego pojęcia, mówiła Kaczorowska po werdykcie.
Reakcja Tomasza Karolaka. Odejście Agnieszki i Marcina wzbudziło wiele skrajne emocje. Głos zabrała między innymi Iwona Pavlović, która dla R M F F M powiedziała: Dzisiaj po tym werdykcie zrobiło się tak ciężko, tak smutno. Jest to bardzo smutne, bo tu jest taka dwoistość, bo z jednej strony my jako jurorzy liczymy się zawsze z tym, że nie zawsze odpadają ci, co powinni odpadać. My się z tym godzimy, akceptujemy to, trudno, to jest taki program. W naszej ocenie ktoś jest wyżej, ale w es em esach niżej i my na to się godzimy, tłumaczyła. A jak na sprawę zareagował Tomasz Karolak? Okazuje się, że kamery serwisu Pomponik uchwyciły aktora w zabawnych pozach. Internauci gromko zareagowali na opublikowane nagranie. Zobaczycie je poniżej.